Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. W tym filmiku pokażę Wam dekorację ze świeczką oraz z kuleczkami wodnymi, czyli kuleczkami Orbeez. Do tej dekoracji będziemy potrzebować świeczkę. Świeczkę mam tutaj w takiej małej szklaneczce, to jest wkład i od razu świeczka jest zapalona. I teraz wkładam do większego szklanego naczynia tą świeczkę na środek, a dookoła wsypuję kuleczki Orbeez. I teraz to wygląda trochę tak, jakby świeczka była otoczona kuleczkami Orbeez. A zaraz wleję do środka jeszcze trochę wody i będzie efekt właśnie, jakby te kuleczki sobie pływały w wodzie. I tak wygląda cała dekoracja z boku. Płomień prześwieca przez wodę, to jest bardzo ciekawy efekt i dodatkowo podświetla pływające dookoła kuleczki Orbeez, czyli mamy tutaj połączenie dwóch przeciwieństw ognia oraz wody. I ten efekt jest naprawdę fajny, od Was zależy, ile wody nalejecie i czy to będzie bardziej wyglądało jak kuleczki, czy też świeczka zanurzona w wodzie. A teraz przyjrzyjmy się tematom wyzwania na przyszły tydzień. Już mam karteczkę z tematem na przyszły tydzień i w przyszłym tygodniu będziemy zajmować się duct tape, a duct tape to jest po prostu taśma ozdobna, klejąca taśma ozdobna w różnych kolorach. Dawno nie robiłyśmy żadnego filmiku związanego właśnie z tą taśmą, więc bardzo się cieszymy. Przygotujemy dla Was coś specjalnego i dlatego już teraz zapraszamy Was do oglądania naszego kanału albo też do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu. Cześć!